Why does it feel like night today? Something in here's not right today. Why am I so uptight today?
Witam, ja jestem Jacob, a to mój Let's Play Resident Evil cztery. I tak, na początek informacja. E, YouTube mi zezwolił robić filmy po więcej niż piętnaście minut. Tak, czyli pełny sukces. E, Te, moje odcinki teraz będą trwały gdzieś z dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut, tak około. E, bo nie chcę dłużej, nie, nie będę przesadzał. I jest fajnie. I udało mi się. To cel, do którego dążyłem, wreszcie... O, moje <laughs> marzenie się spełniło, tak to powiem. No i będziemy kontynuować. Film, film, dawaj film. Jest.
You all right?
I'm fine! Leave me alone!
Ashley, wait! Ashley!
What's going on?
Don't worry, Ashley. I'm coming for you.
Ta, ta pułapka była taka oczywista. Hmm. Właściwie, żeby w ogóle pójść wprost na pustą ścianę. No ale tak trzeba było i zrobić.
Hunnigan, what happened? The transmission got cut off. Salazar, how'd you...
We've jacked the line. We didn't want you telling everyone any unnecessary information.
Where's Ashley?
Ah, so she fell into one of our wonderful traps. We'll make sure we find her. Don't you worry about her. Oh yes, I let our miserable insects out for some exercise down in the sewer.
Thanks. That should keep me company, because boredom kills me.
I look forward to our next encounter. In another life.
Hmm, trochę się opóźniło. Trudno.
E, jeszcze się uzdrowię. No, więcej niż piętnaście minut. Tak jest. Czyli i ten jeden odcinek będzie teraz trwał z dwa takie moje odcinki. I dobrze. I tutaj, jak Salazar mówił, będą takie robaczki. Takie prawie nie przypominające robaczki. Aha, i zarazem dobra i zła wiadomość, to znaczy jednocześnie dobra i zła. Ashley nie ma. <laughs> Czyli nie muszę się nią przejmować. Ale ona nam zniknęła, ale nie będzie mi utrudniała teraz sprawy. Dla-, także to jest dla mnie dobra wiadomość. Ups. Jezu! Gdzie to jest? Fuck. Widzę go, tam jest. Widzicie go? Tamta poczwara z wieloma gałkami. Widać tylko taki słaby cień. O. Normalnie lepiej nawalać, y, ze strzelby. Ale tak też można. O Jezu. O Jezu! Chuj! To coś mi spaliło twarz, jakby. E, użyję tego, dobrze.
Kurka. No nie! Dopiero co się uleczyłem. Walcie się. Dajcie mi spokój. Kurczę. Ich ataków normalnie nie da się ominąć. Co jest? Hmm, tak mało naboi. Dobra, teraz z tego. Tak jest. Giń. Dobrze jest. W tych kanałach będzie skarbuś. Tak będzie. Niedługo do niego dojdę. Od razu wszystko przeładować. E, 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 no tak. Prosto w twarz. Jeszcze. No. I z nich właśnie wypadają takie klejnociki. Fuck. Nie. Fuck. No podejdź tu, spryciarzu. No gin. O, dostał zgona. To wszystko? Bez jaj.
Ta. Tutaj jest napisane, e, Luis, nasz hiszpański przyjaciel, jest naukowcem i tutaj zapisał podobieństwo pewnych robaków do tych, które używa Los Illuminados. No gdzie to jest? O, jest. Chodź tu, chodź, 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 chodź. Aport, misiu. A. Dobre. Dobre. Refleks. Jak może istnieć coś tak brzydkiego? No. Tak, szybka śmierć. Jasne. Ja myślałem, że po prostu się upił. No, tak to z daleka wyglądało. Co, mam w to strzelić, czy co? Właściwie i tak tu nic nie ma. Hua! Co? Też nie da? Ja nie mogę. I hyc. Dobrze jest. Zdobywasz, lampa ozdobna. Dobrze. Więcej kasy. Więcej naboi. Więcej wszystkiego. Przydałyby się jeszcze dwie czerwone roślinki i byłbym szczęśliwy. Jezu! Odwal się! A, jak w westernach. Gij, motherfucker. A. O kurkę. A. Zgon na miejscu. O Jezu, nie. Nie, jesteś brzydki, odwal się. Nie pójdę z tobą na randkę. Gin. Gin. Gin.
Normalne robaki to się zabija butem, a to nie jest, to nie są normalne robaki. Nienormalne wal ze strzelby. O kurka. Haha, refleks. A teraz więcej was matka nie miała. Wal się. Fuck. Gdzie ty jesteś? Jezu. Chociaż jest to. Fuck. Gin. Ostatnia kula. Oczywiście w magazynku. A, teraz jest siedem. Dobra. Yeah. To wszystko? Coś tu jest? Nie ma. Eee. Kijowo. I hyc. Niczego już więcej nie ma. O kurka. Weź się wal. A jesteś. Haha, teraz się widzę. Spryciarzu. Co jest? Jezu. Jest. Obrzydliwe. A no tak, beczki. Ile mam jeszcze czego? Eee... A, powinno starczyć. Jest dobrze. Jak w Hugo. To nie było za trudne. Powiem więcej, to było zajebiście proste.
Z czym to, z czym do ludzi? Ja tu chcę teksańską masakrę piłą mechaniczną, a nie jakieś latające topory, które i tak nic nie dają. Yeah. Dobrze poszło. Teraz wystarczy opchnąć te diamenciki. Właśnie to jest najlepsze w tych stworach, że wypadają z nich yy, takie kamyczki. No i kultyści, czy tam zombi odprawiają jakąś mszę. Oglądacie nas po hiszpańsku. Dobra. Spróbuję. A! Walcie się! Niespodzianka! Ktoś przeżył! Ktoś przeżył! Czy ktoś przeżył? Nikt nie przeżył. Warto było. Yeah, więcej nabojów do strzelby. Oj, będzie się działo, ludziska. Dobra, najpierw to. Szybko, póki te itemy, co są na dole, znikną. Zanim znikną. A ja nie chcę, żeby zniknęły. Nie tu! Fuck. Ja chcę tam. Szlak. Nie chcę skakać, nie chcę tu. Jezu. Ja chcę itemki. Dobra. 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 No i trudno, bo uzbierałem jak najwięcej się dało. No i jeszcze od tamtego góru, e, bossa tamtego. Mamy już wszystko. Yeah. I tutaj był skarb. Czyli ta maska. Bingo.
I zaraz wracam, tylko to wszystko posprzedaję. No i jesteśmy, e, teraz ulepszyłem, zarobiłem krocie i ulepszyłem swoją snajperkę. Ma teraz czternaście naboi i coś tam więcej. Jeszcze taka ciekawostka w grze, tutaj właśnie w tym momencie zaczyna się takie coś jak tutaj, e, takie zawody strzeleckie, za które się dostaje takie figurki bohaterów z tej gry. Nasz handlarz daje nam je-, jakieś bronie snajperskie albo takie, e, jakby bardziej, mm, ten drugi typ, e, to mm, czyli taka strzelba i T M P, a drugie to snajperka i pistolet. I wybieramy sobie takie właśnie bronie, ja tutaj przejdę, wybieramy sobie takie bronie i strzelamy do kartonów. Zbieramy za to punkty, a jak zbierzemy dużo punktów, to dostajemy kolejną figurkę. No i taka po prostu minigierka w tej grze całej. Może wam to później pokażę. Teraz mi się jakoś nie chce za bardzo. Idźmy do przodu z fabułą, bo i tak mi te kapsle, figurki nic nie dają. No i jesteśmy w następnym pomieszczeniu. I czerwona roślinka na start. Dobrze. No tak, w tym wpisku jest napisane o tym, jak Salazar zdradził, e, to znaczy nie, dla mm, tego kapłana, co wtedy spotkaliśmy w kościele, czyli e, on się nazywał tego, o kurczę, <laughs> zapomniałem zupełnie. Ten gościu w pelerynce, ten gościu w pelerynce nazywał się Sedler? Tak, Sedler, tak. A tutaj mamy do czynienia z Salazarem. Taki właśnie Salazar e, dla Sendlera wykopał bakterie właśnie, które Los Illuminados wszczepiają w każdego człowieka, przez co zamienia się w zombie. I w ten sposób ten kult tutaj narastał. O. A podejdź tutaj, coś ci pokażę. Chodź, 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 chodź. Hyc! Chyba go zabiłem. Jezu, ja go zabiłem! Yeah, a nie żałuję go. O, dzięki. <laughs> Jednak na, co się, na coś się przydajecie. O fuck.
Hyc. Dobrze. Dorwę tego gościa w czer- czerwonej tunice. I z szaszko, czaszką jakiegoś zwierzęcia na głowie. Przecież wiesz, że nie masz ze mną szans. Nie ma Ashley. To teraz bójcie się. Kiedy nie ma Ashley, moje... E, moje... Jakby to powiedzieć, zgony w tej grze zostają zmniejszan- zmniejszone o dziewięćdziesiąt procent. <laughs> Także opłacało się ją zgubić. Dobra, nieważne. Fuck. A właściwie pobawię się.
¡Mátalo!
A co mi tam? Ach, ha, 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 ha. A ciebie zaś rozwalę ze snajperki. Ta snajperka ma większą moc niż wcześniej. Hua. Ty jeszcze żyjesz? No way. Co uciekasz, tchórzu? Tak, tak, spadaj sobie. I niestety musimy dać mu uciec, bo on w innym wypadku po prostu jest jak na razie nieśmiertelny. On musi dobiec specjalnie do takiej, takiej jednej maszynki, co zaraz nam pokażę. Nie możemy go w tej chwili zranić. Dobrze, mnóstwo kasiory. Zaraz zobaczycie, o co mi chodzi. O Jezu. Ziomek z tarczą. Nie. Giń.
Co jest? A. Myślałem, że już mu odrośnie głowa. Ja tam. Eee, tutaj. Dobrze. No i właśnie o to mi chodziło. I żeby go pokonać, musimy zrobić coś takiego. Wziąć snajperkę i pobiec na górę. I stamtąd odstrzelić mu łeb. Wow. Jaki... Jaka niecelność z mojej strony. No. I klucz. A dobra, co mi tam. Hehe, podrosło mi życie chociaż. Jest dobrze. Biegnij, Leon, biegnij. No. I na tym będziemy kończyć ten odcinek. Na, w następny pójdę tam. I pamiętajcie, komentujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.